Czy wiesz, że ponad 65% mężczyzn po 50. roku życia ma problemy z prostatą, ale tylko niespełna 30% szuka pomocy lekarskiej, zanim objawy staną się poważne? Wyobraź sobie, że coś tak prostego jak regularna masturbacja mogło zapobiec miesiącom bólu, dyskomfortu i inwazyjnym zabiegom medycznym. Brzmi przesadnie? Wcale nie. Krzysztof, 58-letni menedżer, trafił do mojego gabinetu po 3 miesiącach cierpienia z powodu ciągłego ucisku w okolicy miednicy. Podczas naszej rozmowy wyjawił coś, co wielu mężczyzn ukrywa. Po rozwodzie praktycznie zrezygnował z życia seksualnego, w tym z masturbacji. Panie doktorze, myślałem, że to zabawa dla nastolatków, wyznał ze wstydem. Badania wykazały przekrwioną i zapalną prostatę. Stan, którego można było uniknąć dzięki prostemu nawykowi. Prawda, której wielu specjalistów unika, jest taka, że długotrwałe okresy bez wytrysku mogą zamienić twoją prostatę w tykającą bombę. Wydzieliny się gromadzą, przepływ krwi maleje, a obszar staje się bardziej podatny na infekcje, a nawet na rozwój komórek rakowych. To jak zostawienie stojącej wody w beczce na miesiące. Efekt nigdy nie jest dobry. Dziś przełamię to tabu i wyjaśnię, dlaczego świadoma masturbacja to nie tylko kwestia przyjemności, ale niezbędna praktyka dla twojego zdrowia intymnego, szczególnie po 50. roku życia. Zbadamy sprawdzone korzyści medyczne, idealną częstotliwość, najzdrowsze techniki i jak włączyć ten nawyk do swojej rutyny naturalnie i z szacunkiem dla swojego ciała. Ponieważ dbanie o zdrowie prostaty to akt odwagi i inteligencji i, jak zobaczymy, może nawet uratować Ci życie. Dr Aleksander Reis. Zmieniam tabu w zdrowie. Jedna szczera rozmowa na raz. Prostata to gruczoł wielkości orzecha włoskiego, znajdujący się tuż pod pęcherzem moczowym, otaczający cewkę moczową. Kanał, który transportuje mocz i nasienie na zewnątrz ciała. Pomimo skromnych rozmiarów pełni on istotne funkcje, wytwarza około 30% płynu nasiennego. Zawiera enzymy wspomagające płodność i przyczynia się do przyjemności seksualnej poprzez liczne zakończenia nerwowe. To, o czym niewielu mężczyzn wie, to fakt, że prostata jest organem niezwykle dynamicznym. Nie jest w bezruchu. Stale wytwarza wydzieliny, które muszą być regularnie usuwane. Kiedy tak się nie dzieje, wydzieliny te mogą stać się idealnym środowiskiem do rozwoju bakterii, przewlekłych stanów zapalnych, a nawet zmian komórkowych.
Marek, 62-letni nauczyciel, zgłosił się do mojego gabinetu z klasycznymi objawami zapalenia prostaty. Ból podczas oddawania moczu, uczucie ciągłego przepełnienia pęcherza i dyskomfort podczas siedzenia. Podczas naszej rozmowy dowiedziałem się, że spędza długie okresy podróżując służbowo, z dala od żony i rozwinął swego rodzaju blokadę psychiczną w odniesieniu do masturbacji. Za moich czasów, panie doktorze, to był grzech, wyjaśnił. 3 tygodnie po rozpoczęciu programu zdrowotnego dla prostaty, który obejmował regularną masturbację, jego objawy uległy znacznej poprawie. Współczesna medycyna już udowodniła, prostata potrzebuje ruchu, aby zachować zdrowie. Kiedy dochodzi do wytrysku, czy to podczas seksu, czy masturbacji, prostata kurczy się energicznie, wydalając nagromadzone wydzieliny i odnawiając swoją tkankę wewnętrzną. To jak naturalny system oczyszczania, który posiada twoje ciało, ale który wielu mężczyzn wyłącza z powodu wstydu, dezinformacji lub po prostu zaniedbania. Czy kiedykolwiek odczuwałeś dyskomfort w okolicy miednicy po okresach bez aktywności seksualnej? To może być ważny sygnał, który twoje ciało wysyła na temat zdrowia twojej prostaty. Co twoim zdaniem uniemożliwiło ci rozpoznanie tych sygnałów wcześniej? Badania naukowe konsekwentnie wykazują, że regularna ejakulacja, czy to poprzez stosunki seksualne, czy masturbację, wiąże się z licznymi korzyściami dla zdrowia prostaty. Badanie opublikowane w European Urology śledziło ponad 30 tysięcy mężczyzn przez 18 lat i wykazało, że ci, którzy ejakulowali częściej, 21 razy lub więcej w miesiącu, mieli o 33% niższe ryzyko rozwoju raka prostaty w porównaniu z tymi, którzy ejakulowali tylko 4-7 razy w miesiącu. Ale korzyści sięgają daleko poza profilaktykę raka. Regularna ejakulacja znacząco zmniejsza ryzyko zapalenia prostaty, bolesnego stanu, który dotyka około 9% mężczyzn w pewnym momencie życia. Pomaga zapobiegać tworzeniu się kamieni prostaty, małych kamieni, które tworzą się, gdy wydzieliny zbyt długo zalegają. Poprawia przepływ krwi do okolicy miednicy, co przyczynia się do ogólnego zdrowia układu rozrodczego i moczowego. Zmniejsza ciśnienie wewnątrz prostaty, łagodząc objawy, takie jak nagłe parcie na mocz i dyskomfort podczas siedzenia. Pomaga utrzymać zrównoważony poziom hormonów, zwłaszcza testosteronu, który ma tendencję do spadku z wiekiem. Robert, 67-letni emeryt, zaczął wykazywać podwyższony poziom PSA, swoisty antygen prostaty, ważny marker problemów z prostatą. Bez innych oczywistych objawów, zasugerowałem, oprócz rutynowych badań, aby zwiększył częstotliwość wytrysków w ramach swojego planu zdrowotnego.
3 miesiące później jego poziom PSA znacznie się obniżył, bez konieczności stosowania leków. Należy podkreślić, że masturbacja nie zastępuje regularnych badań lekarskich, zwłaszcza po 45 roku życia. Jednak jako uzupełnienie corocznych badań kontrolnych i zdrowych nawyków staje się ona potężnym sojusznikiem w zapobieganiu poważniejszym problemom. Czy znałeś wcześniej te korzyści medyczne? Co powstrzymałoby cię przed włączeniem regularnej masturbacji jako części twojej dbałości o zdrowie prostaty? Istnieje zasadnicza różnica między świadomą masturbacją, wykonywaną z uważnością, bez pośpiechu i z koncentracją na doznaniach, a masturbacją automatyczną, wykonywaną mechanicznie, w pośpiechu i często w towarzystwie uczuć, winy lub wstydu. Masturbacja automatyczna, tak powszechna w naszym przyspieszonym społeczeństwie, zazwyczaj obejmuje pośpiech, aby szybko skończyć, nadmierne napięcie mięśni, zwłaszcza w okolicy miednicy, krótki i powierzchowny oddech, wyłączne skupienie na wytrysku, ignorując proces, negatywne uczucia przed, w trakcie lub po akcie. Tego typu praktyka nie tylko zmniejsza przyjemność, ale także znacznie redukuje korzyści dla zdrowia. Przewlekłe napięcie mięśni może nawet przyczynić się do problemów takich jak zaburzenia erekcji i przedwczesny wytrysk. W przeciwieństwie do tego świadoma masturbacja obejmuje stworzenie spokojnego i prywatnego otoczenia, poświęcenie odpowiedniego czasu 15-30 minut, głębokie oddychanie i świadome rozluźnienie, uwagę na doznania w całym ciele, nie tylko w narządach płciowych, wolniejsze i bardziej zróżnicowane ruchy. Brak osądzania lub poczucia winy. Marek, 55-letni przedsiębiorca z historią łagodnego rozrostu prostaty, powiększenia prostaty, poinformował, że po zmianie podejścia na bardziej świadomą i regularną masturbację zauważył znaczną poprawę w przepływie moczu i zmniejszenie potrzeby wstawania w nocy do oddawania moczu, częsty objaw problemów z prostatą. To fascynujące, jak jakość doświadczenia wpływa na wyniki fizjologiczne. Świadoma masturbacja aktywuje układ przywspółczulny, odpowiedzialny za relaks i regenerację, umożliwiając pełniejsze uwolnienie wydzielin prostaty i zmniejszenie przewlekłego stanu zapalnego. Czy potrafisz ocenić, czy twoje podejście było bardziej automatyczne czy świadome? Jakie małe zmiany mogłyby przekształcić ten moment w prawdziwy rytuał zdrowotny? Teraz, gdy rozumiemy znaczenie świadomej masturbacji, porozmawiajmy o tym, jak skutecznie włączyć ją do swojej rutyny. To nie tylko kwestia częstotliwości, ale także jakości i kontekstu.
Idealna częstotliwość badania sugerują, że wytrysk między 2 a 4 razy w tygodniu przynosi znaczące korzyści dla zdrowia prostaty, jednak częstotliwość ta może się różnić w zależności od wieku, stanu zdrowia i poziomu indywidualnego pożądania seksualnego. Ważna jest regularność. Długie okresy bez wytrysku, tygodnie lub miesiące, są tym, co naprawdę szkodzi zdrowiu prostaty. Odpowiednie otoczenie. Zarezerwuj spokojny moment, bez przerw, najlepiej po relaksującej kąpieli. Wyłącz urządzenia elektroniczne, chyba że używasz ich do stymulacji wizualnej, i stwórz środowisko, które zapewni bezpieczeństwo i prywatność. Niektórzy mężczyźni zgłaszają korzyści z używania naturalnych olejów, takich jak olej kokosowy lub specjalne lubrykanty, które zmniejszają tarcie i zwiększają wrażliwość. Zalecane techniki: głębokie oddychanie. Zacznij od 1-2 minut głębokiego oddychania, aby zrelaksować ciało i umysł. Pełna eksploracja. Nie ograniczaj się tylko do penisa. Obszar krocza, obszar między moszną a odbytem, zawiera zakończenia nerwowe bezpośrednio połączone z prostatą. Zmienna prędkość, zmieniaj między powolnymi i szybszymi ruchami, unikając nadmiernego napięcia mięśni. Ćwiczenia Kegla podczas procesu. Napinanie i rozluźnianie mięśni dna miednicy podczas masturbacji zwiększa przepływ krwi do prostaty. Integracja z innymi formami dbałości o zdrowie. Aby uzyskać maksymalne korzyści, połącz regularną masturbację z dietą przeciwzapalną. Zwiększ spożycie pokarmów bogatych w likopen, pomidory, omega-3, ryby i cynk, pestki dyni. Odpowiednie nawodnienie, 2-3 litry wody dziennie pomagają rozcieńczyć wydzieliny prostaty. Ćwiczenia na mięśnie dna miednicy. 10 minut dziennie ćwiczeń Kegla może wzmocnić obszar i poprawić przepływ krwi. Badania profilaktyczne nie. Zaniedbuj corocznych badań kontrolnych u urologa po 45 roku życia. Co wydaje Ci się najtrudniejsze do wdrożenia? Jedną z największych przeszkód dla zdrowia prostaty jest zakłopotanie, które wielu mężczyzn odczuwa, poruszając temat masturbacji. Dziesięciolecia dezinformacji stworzyły trwałe mity, które należy obalić. Mit 1. Masturbacja jest dla nastolatków. Rzeczywistość. Masturbacja jest naturalnym wyrazem ludzkiej seksualności w każdym wieku. W rzeczywistości jej korzyści dla zdrowia prostaty rosną z wiekiem. Mit 2. Masturbacja w związku jest formą zdrady. Rzeczywistość. Masturbacja i seks z partnerami to doświadczenia uzupełniające się, a nie konkurujące. Wielu terapeutów seksualnych zaleca masturbację nawet osobom w zdrowych związkach. Mit 3.
Starsi mężczyźni naturalnie tracą zainteresowanie seksem. Rzeczywistość. Chociaż wzorce mogą się zmieniać, pożądanie seksualne i zdolność do odczuwania przyjemności pozostają do późnej starości. Drastyczne zmniejszenie zainteresowania może być oznaką zaburzeń hormonalnych lub problemów emocjonalnych, które zasługują na uwagę lekarza. Mit 4. Masturbacja powoduje impotencję lub zaburzenia erekcji. Rzeczywistość? Badania naukowe pokazują coś przeciwnego. Regularna aktywność seksualna, w tym masturbacja, wiąże się z lepszą funkcją erekcji przez całe życie. Antoni, 75-letni wdowiec, wyznał, że spędził prawie 2 lata po śmierci żony, unikając jakiejkolwiek formy przyjemności seksualnej, ponieważ uważał, że byłoby to lekceważące. Kiedy zaczął wykazywać poważne objawy moczowe, odkrył, że jego prostata była znacznie powiększona. Częścią leczenia było wznowienie aktywnego życia seksualnego, w tym regularnej masturbacji. To było jak ponowne odkrycie części mnie, którą pogrzebałem, relacjonował ze wzruszeniem. Kluczowe jest zrozumienie, że dbanie o swoje zdrowie seksualne nie jest aktem egoizmu lub niedojrzałości. To odpowiedzialność za własne dobre samopoczucie. Wielu mężczyzn zdaje sobie z tego sprawę dopiero, gdy stają w obliczu bolesnych konsekwencji zaniedbania. Czy kiedykolwiek czułeś się zakłopotany, myśląc o tym temacie? Co pomogłoby ci postrzegać masturbację jako uzasadniony akt dbałości o siebie? Dochodzimy do końca tej szczerej rozmowy na temat, który zbyt długo pozostaje w cieniu. Podsumujmy główne punkty, które omówiliśmy dzisiaj. Po pierwsze, zrozumieliśmy, że prostata jest dynamicznym narządem, który potrzebuje regularnego ruchu poprzez wytrysk, aby zachować zdrowie. Kiedy tak się nie dzieje, wydzieliny się gromadzą, zwiększając ryzyko stanów zapalnych, infekcji, a nawet poważniejszych zmian komórkowych. Następnie zbadaliśmy naukowo udowodnione korzyści regularnej ejakulacji, w tym zmniejszenie ryzyka raka prostaty nawet o 33%, zapobieganie zapaleniu prostaty, poprawę przepływu krwi w okolicy miednicy i utrzymanie równowagi hormonalnej. Rozróżniliśmy świadomą masturbację, wykonywaną z uważnością i bez pośpiechu, od masturbacji automatycznej i zobaczyliśmy, jak jakość tego doświadczenia bezpośrednio wpływa na korzyści dla zdrowia. Zaoferowałem praktyczny przewodnik, jak włączyć świadomą masturbację do swojej rutyny, w tym zalecenia dotyczące częstotliwości 2-4 razy w tygodniu, odpowiedniego otoczenia, zalecanych technik oraz znaczenia łączenia tej praktyki z dietą przeciwzapalną, odpowiednim nawodnieniem i ćwiczeniami na mięśnie dna miednicy. Na koniec obaliliśmy niektóre z kulturowych tabu, które uniemożliwiają wielu mężczyznom właściwe dbanie o zdrowie prostaty, podkreślając, że masturbacja jest naturalnym wyrazem seksualności w każdym wieku, ale ten film to dopiero początek rozmowy. Twoje zdrowie prostaty zasługuje na więcej niż 20 minut uwagi. Zasługuje na to, by stać się priorytetem w Twoim życiu. Jeśli wyciągnąłeś coś wartościowego z tej rozmowy, proszę, zrób trzy rzeczy. Po pierwsze, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W kolejnych filmach zagłębię się w specyficzne aspekty męskiego zdrowia, które rzadko są omawiane otwarcie. Po drugie, udostępnij ten film innym mężczyznom, którzy mogliby skorzystać z tych informacji. Często proste „pomyślałem, że może cię to zainteresować” może dosłownie uratować życie. Po trzecie i najważniejsze, umów się teraz na wizytę u urologa. Jeśli masz więcej niż 45 lat i nie miałeś badania prostaty od ponad roku, nie czekaj na objawy. Kiedy się pojawią, często problem jest już zaawansowany.